Hello, hello, moi drodzy gitarzyści. Dzisiaj zagram dla Was utwór bardzo, bardzo nastrojowy, bardzo przepiękny. Będzie to Walc Zakochanie Tatiany Stachak, oczywiście z jej wspaniałego zbiorku zatytułowanego Zaproszenie do walca, gdzie dosłownie zaprasza nas, abyśmy grali tę przepiękną formę. Tym razem walc, jak sama nazwa, sam tytuł wskazuje, ma być nastrojowy. Być może jest to melodia, którą gra się dla kogoś, kogo się kocha. Albo kiedy jest się zakochanym, tak też może być. Dlatego warto poprowadzić tę przepiękną melodię, która tutaj jest. Jesteśmy w tonacji D-dur, mamy dwa krzyżyki przy kluczu. Utwór ma typową budowę ABA, a więc część pierwsza A powtarza się później jeszcze na końcu, natomiast część B przenosi nas troszeczkę w wyższe pozycje na gryfie. I zachęcam do tego, abyście te dźwięki na gryfie opanowali, żebyście mogli zagrać tę przepiękną melodię. Posłuchajcie, jak może zabrzmieć walc Zakochanie.
Można się rozmarzyć, doprawdy. Ale najważniejsze w tym utworze, żeby właśnie poprowadzić pięknie tę melodię, którą pani Tatiana tutaj skomponowała. Zwróćcie uwagę, że wszystkie te części, zarówno A, jak i B, kończą się takim samym akordem D-dur i taką samą końcówką. Bardzo nieskomplikowaną, ale jakże ciekawą. Przy okazji na końcu każdej części konsekwentnie mamy tutaj ritenuto, czyli zwolnienie. Pamiętajcie, uczcie się tych prostych włoskich nazw, które zawsze towarzyszą nam w muzyce. Na samym początku jest tutaj rubato, cantabile e amoroso. Rubato, czyli właśnie tak bardzo okrągło, cantabile, czyli śpiewnie, a amoroso pewnie kojarzy Wam się z amorem, czyli z miłością, czyli właśnie w taki sposób bardzo wydumany, zakochany, można by było powiedzieć. Z takim właśnie uczuciem trzeba by było zagrać ten utwór. Mam nadzieję, że mi się udało. Polecam Wam go bardzo serdecznie. A teraz już się z Wami żegnam. Pan od gitary.